Bardzo często do tej pory każdorazowo podróż powodowała, że miałem pewnego rodzaju luki, przerwy w nagrywaniu, przerwy w dzieleniu się doświadczeniem, podczas kiedy, no nie ukrywam, każdorazowa podróż, czy to w kraju, czy za granicą, nieważne czy w celach prywatnych, czy zawodowych, powoduje pewnego rodzaju refleksje, do których oczywiście zawsze jestem skłonny, bo podróż to oderwanie troszeczkę od kontekstu życia codziennego, nawet w sytuacji, kiedy podróż stanowiła zdecydowaną większość okoliczności mojej codziennej pracy, gdzie, no nie ukrywam, bywały takie okresy w życiu, gdzie być może nawet bardziej mieszkałem w samochodzie i środkach transportu niż w jakimkolwiek miejscu, które mógłbym nazwać domem. No ale do rzeczy. Tajlandia, kraj, e, który jest zdecydowanie związany z medytacją, więc pozwalam sobie ten filmik umieścić właśnie tutaj. E, z czym przede wszystkim, e, albo inaczej, może czego przede wszystkim e, uczy mnie Tajlandia, bo nie ukrywam, fascynacja tym krajem e, dla mnie związana jest już, e, nazwijmy to, z wieloletnią e, historią. No Tajlandia to przede wszystkim e, kraj, w którym, tak jak widzimy tutaj w sercu Bangkoku, tętni życiem. E, I Bangkok przynajmniej jest, taką, jest takim symbolem, gdzie w tym całym zamieszaniu, gdzie w tym całym pędzie, gdzie jest to no, przepotężne miasto, bo przecież ma dziesięć, ponad dziesięć milionów mieszkańców. Idziesz sobie ulicą i w tym całym zgiełku co trochę mijasz ludzi siedzących, jedzących, gdzie w takim zgiełku zawsze, przynajmniej większość tych ludzi jest w stanie znaleźć jakiś tam porządek. Co ciekawe, zatrzymujesz się przy drodze głównej, jesz posiłek i widzisz, że tam ludzie nie doświadczają takiego pośpiechu. Być może wynika z tego faktu i to jest związane z tym, o czym chciałem powiedzieć w drugiej kolejności, czyli ta uważność. Zauważmy, że Tajlandia to w większości kraj buddyjski. Buddyzm Theravada, który ponad dziewięćdziesiąt bodajże, blisko dziewięćdziesięciu pięciu procent dotyczy populacji tajskiej. No i to jest też niesamowite, że ten kraj, który no właśnie, jest mocno uduchowiony i jest to widoczne w zwyczajach i życiu ludzi. I to jest faktycznie mocno zauważalne. No i być może to wynika z tego, że ta praktyka uważności, która jest zdecydowanie bardziej zakorzeniona ze względu chociażby na kulturę buddyjską, może mocno przenikać to życie. Kolejnym aspektem, również ściśle z tym związanym, to takie przenikanie się tej duchowości z życiem codziennym, gdzie, nie wiem, jestem gdzieś tam pod jakimś centrum handlowym i widzisz te domy duchów, które mają za zadanie zyskać przyjazność czy przychylność duchów, które no, dobrze by było, żeby się nie zezłościły i e, oczywiście te domy duchów to jest jedno, natomiast faktycznie świątynie buddyjskie, których jest tutaj ponad dwadzieścia cztery tysiące, robią niesamowite wrażenie, no i widać, że e, czy e, klasztory, e, czy też mnisi cieszą się ogromnym szacunkiem, tak jak ludzie, powiedziałbym, darzą siebie nawzajem ogromnym szacunkiem. <laughs> Niesamowite jest to, że w tym całym ruchu ulicznym, którego, którego ciężko ogarnąć, no rzadko widać sceny, gdzie ludzie się wyzywają, kłócą, zatrzymują po to, żeby sobie udowodnić swoją rację. Po prostu to całe życie trochę przypomina tutaj ten ruch uliczny w Bangkoku, gdzie wszystko po prostu płynie. To jest niesamowite, niesamowite. Z jednej strony na początku przytłaczające, ale widać w tym całym chaosie niesamowity porządek rządzony pewnymi normami kulturowymi. Kolejna rzecz, uśmiech. Uśmiech Tajów, ich gesty z ukłonem, to jest coś równie niesamowitego, co powoduje, że człowiek po prostu czuje się bezpiecznie. Nawet w takiej metropolii jak Bangkok. Te uśmiechy, życzliwość ludzi, to, że ktoś nie dość, że udzieli ci odpowiedzi na twoje pytanie, nawet <laughs> jeżeli nie zna języka, to zaprowadzi cię w miejsce, którego szukasz. To jest coś wyjątkowego i e, niesamowitego, co, e, czego można tutaj doświadczyć, e, co jest oczywiście bardzo pozytywne, co biorę dla siebie zdecydowanie i co oczywiście z jednej strony od wielu lat staram się pielęgnować tutaj w Polsce, tutaj w Polsce, teraz nie jestem w Polsce, ale w domu w Polsce, żeby no właśnie ta życzliwość po prostu płynęła i płynęła z czystego serca, takiej dobroci ogólnoludzkiej, co, jak często podkreślam, psychologia do, dowiodła wielokrotnie, działa bardzo pozytywnie na mnie, tak? Czyli pamiętajmy o tej oksytocynie, która wydziela się w momencie, kiedy czynimy drugiemu człowiekowi dobrze. No i pomimo tego, że pewnie Tajowie może nie rozpatrują to w takich kategoriach, to na pewno im to służy, gdzie ta prostota życzliwości jest czymś niesamowicie magicznym. Tak jak powiedziałem, nawet w takich miejscach jak Bangkok, w którym po prostu przebodźcować się jest na początku dosyć, dosyć łatwo. E, Kolejną rzeczą, którą chciałbym ująć w tym krótkim materiale wideo, to e, taka metafora, <laughs> która nachodzi mnie za każdym razem, kiedy widzę tuk-tuki. E, tuk-tuki, które po prostu tutaj w Bangkoku pędzą z niesamowitymi prędkościami. To są chyba najbardziej hałasujące tutaj pojazdy, e, ze względu na to, że tak szybko jeżdżą. No i teraz tak, w momencie, kiedy ty uświadomisz sobie, że ten człowiek spędził na motocyklu od małego dziecka, bo tutaj widać małe dzieci jeżdżące na tych skuterach, motocyklach, spędził czterdzieści lat, porusza się po tych ulicach trzydzieści lat w sposób taki, jaki się porusza, no to z jednej strony jakby twój umysł świadomy mówi o tym, że warto zaufać temu kierowcy, a z drugiej strony no twoja podświadomość się w jakiś sposób blokuje. Ja bym powiedział, że z życiem jest chyba dokładnie tak samo, że życie to jest taka podróż tuk-tukiem, gdzie trzeba mocno czasem nacisnąć na pedał gazu, kiedy czasem utkniesz w korku i szukasz różnych rozwiązań, gdzie tu bokiem się smyknąć, ale z racji tego, że ty jesteś kierowcą, że ty jesteś na tym świecie tyle, ile jesteś, warto do siebie mieć zaufanie. I warto wziąć się za stery naprawdę z całych e, sił i całą świadomością, całą podświadomością, żeby zwrócić uwagę na to, jak często szanujesz siebie jako kierowcę, jak często masz zaufanie do siebie, pomimo tego, że czasem te zakręty życiowe są bardzo ostre, to czy masz ufność, że i tak dotrzesz na miejsce? Dokładnie tak jak w przypadku podróży tuk-tukiem, gdzie chociażby, nawet jeżeli się boisz, to masz jednak jakieś tam zaufanie i pewnego rodzaju pewność, że uda ci się dotrzeć w jednym kawałku do tego miejsca, bo kierowca chociażby straciłby możliwość <laughs> zarobku, co dla niego mogłoby być dosyć dotkliwe. Więc ufajmy sobie, ufajmy sobie jako kierowcom swojego własnego życia, no i weźmy się e, za stery, nawet wtedy, kiedy czasem wydawałoby się, nasze życie stanęło w korku. Oczywiście tutaj przyjazna będzie i przydatna chwila uważności, chwila uśmiechu, życzliwości dla innych i dla siebie. Zawsze powtarzam, e, jeżeli oświetlasz drogę innym, oświetlasz ją również dla siebie, więc czemu by tego i również się nie nauczyć od ludzi, którzy żyją w takim kraju, gdzie oczywiście, tak jak mówię, fascynacja moja nie wynika z tego, że uważam, że ja, będąc Polakiem, żyję w jakimś gorszym kraju. Uważam, że wiele wzorców możemy przenieść, podpatrzeć, zauważyć, być może zaadoptować po to, aby nasze życie w naszym kraju było Też e, bardzo wyróżniające się w pozytywny sposób na tle innych miejsc, do którego czujemy się przywiązani nie tylko ze względu na miejsce urodzenia czy narodowość, ale ze względu na to, jakie życie tworzymy w naszym kraju. Tego ja sobie z całego serca życzę, za to chciałbym czuć się odpowiedzialnym. Najlepszego. Pozdrawiam Cię serdecznie jeszcze raz z serca Tajlandii, zatłoczonego, pełnego uśmiechu, życzliwości. Trzymaj się, cześć.